Na moim kanale dzisiaj zrobiłem sobie odcinek tylko małpka snajper versus osiemdziesiąt rund. Ciekawe, jak sobie poradzi. Na razie to słabo widać. Wszystko się przedostaje. No ale nie wszystko w sumie. Nie no, przedostanie się ten balans sto procent. Albo nie. czterysta trzydzieści potrzebuję, żeby już był lepszy. Kurde, słabo to widzę. Dobra, szybciej strzela. Teraz trzysta trzydzieści znowu, żeby szybciej strzelał. No i będzie już ok. Dobra, już mam na jeszcze szybsze strzelanie. Teraz sobie pozbieramy na pocisk pełnoplanszowy. To już będzie zadawało cztery warstwy. Więc już będzie nawet dobrze. Będzie przykuwało te zielone balon. Dokładnie tak. Teraz już jest nawet dobry ten snajper, ale przydałoby się kolegę dać, więc za chwilę będzie kolejny. No i postawić tą małpkę? Nie, nie mogę w sumie. Więc zbieramy na kolejnego snajpera, żeby już było dobrze. Ten pójdzie w sumie pod to, a ten tam, a ten pójdzie pod to, żeby było jakoś dobrze. Kolejny. Na razie się coś przedostaje, ale to są małe balony. Nie wiem, czy to jest słychać na filmie, ale jakaś ciężarówka tam przyjeżdża. Więc jak będzie głośno, to nie moja wina. Szybsze strzelanie. I w sumie za chwilę potrzebuję tego, bo będą ołowiane balony. Ale to chyba już przekuwa. Strzały przekuwają cztery warstwy balonów, a kule i odłamki mogą przebijać ołowiane i zamrożone balony. To nawet tego nie będę potrzebował. Bo mam już tu na tym. Na razie wszystko zniszczone, prawie wszystko. trzysta osiemdziesiąt i... Dobra, już mamy. Teraz zbieram tysiąc sześćset dwadzieścia. Dobra, już mam tysiąc sześćset dwadzieścia monet, teraz mogę sobie to kupić. No i postawię kolejnego, ten już będzie iść pod to. Dobra, przyda mi się teraz. I pójdzie po trzy przestrzelania albo pod pociski. Chyba pod pociski lepsze. Ale pierw sobie kupię szpanel. Teraz zbieram na pociski pełnoplanszowe, pocisk pełnoplanszowy. To już nawet dużo daje, bo przekuwa cztery warstwy na raz, a to nie jest mało.
Teraz to kosztuje tysiąc sześćset dwadzieścia. Oj. Umrę? No właśnie umrę. No i nie mam kasy. Za chwilę to odrobię, dajcie mi chwilę. Dobra, tym razem kupiłem to zamiast tego, więc może być lepiej. Oby. A jak nie, no nie będzie. Musiałem tego użyć, nie było innego wyboru. Jakbym nie użył, to bym przegrał. Teraz zbieram na to. W sumie to już mogę mieć. O. Teraz, no to jest już dobre. Stawiam kolejnego. Teraz tego ulepszam. Tym razem pod to. No i będzie już dobrze, jak będzie to. A potem to. Pomału wtedy to już nie będzie nic prostszego do pokonania. Lecą sobie kamuflowane balony. Jeszcze tysiąc kaski będę miał. To już jest dobrze, bo to przekuwa siedem warstw blonów. A siedem warstw to nie mało. To na przykład przekuwa ten gościu, więc... Dobra, i mamy. Teraz zbieram na śmiertelną precyzję. I będzie wtedy dobrze. Jeszcze postawię bohatera. Oj. Dobra, czy to się da? Tak. Dobra, już było blisko, żebym znowu przegrał, ale nie przegrałem, więc jest dobrze. Postawię to gdzieś tu. Jak będzie jakiś rush, to no to po prostu dam sobie radę. Kamo balony. Potrzebuję jeszcze pod to i pod to. Albo kupię to? Hmm, nie, to. Dobra, no i teraz widzimy się, jak będzie czterdziesta runda. Dobra, leci. No easy. Jeszcze tylko czterdzieści. czterdzieści rund to mało, jak masz już połowę. Więcej niż połowę. Nawet teraz zbieram na karabin automatyczny. Karabin automatyczny już jest dobry, bo on już strzela jak karabin automatyczny. Sama nazwa wskazuje. Teraz pod to potrzeba. Trzeba kupić, żeby było lepiej. To, to. O, i boosta otrzymał od Gwendolyn. Postawię sobie ognisko. I w ogóle wyszedł nowy paragon do maga. Jak chcecie, żebym go zrobił, to napiszcie w komentarzach. Wiem, że prawie nic nie piszecie w komentarzach, no ale że jedna osoba napisze.
I w ogóle dziękuję za prawie dwieście pięćdziesiąt subów. To jest dużo nawet, jak na mój kanał. Inni zdobywają tylko tyle w jeden dzień. Więc trochę beka. No ale raz się żyje, mówi się. I raz się nagrywa. Dobra, to chyba zrobiłem sobie cięcie i to kupię. Dobra, już to mam. Minęła jedna runda, jak zrobiłem cięcie, więc szybko. No i teraz to leci szybko mega. Te rundy. Teraz może być lekki problem. To dobra. Kolejny pod to. I pod pociski większe i wielki kala, kaliber. Nie umiałem przeczytać. Stawiamy potkę. A, jeszcze jeden. Pod to. I pod to. Półautomat czy odbita kula? Półautomat kupię. Jak według was co jest lepsze? Na sześćdziesiątą trzecią rundę według mnie lepsze jest to, ale to działa lepiej przez te sześćdziesiąt rund. Czy tam osiemdziesiąt ileś. Więc teraz zbieram na karabin automatyczny. Nie wiem, czy robić cięcie, czy nie, ale szybko kasa leci na razie. Nie mam double cash mode'a, ale sobie na pewno kupię. Karabin automatyczny jeszcze tyle i mam. Dobra. Teraz stawiam kolejnego pod to. Albo ulepszę tego. I to już będzie dobre. Zatrzymywanie Moabów plus tych. No to już będzie O P. Zatrzymywanie Moabów. I nie tylko Moabów w sumie. Więc teraz czekamy do na sześćdziesiątą rundę. Mamy sześćdziesiątą rundę. Lecą. Dobra, za chwilę będzie sześćdziesiąta trzecia. Kupuję to. Teraz szybsze strzelanie. Jeszcze szybsze. No ja bym sobie dał radę. Jak sobie nie dam, no to przegram. Tyle. Jakiś panel. Nie wiem, czy w ogóle uzbieram na tą odbitą kulę. Ale pewnie nie. No, już leci. I... Uwaga. Dobra, dałem sobie ra- radę. Więc będzie dobrze. Teraz tego sobie użyję. Wszyscy dostali boosta. To. I dobra. Jest dobrze. Dałem sobie radę. To ile oni już zbili? Przydałoby się jakiś piąty tier kupić.
Teraz zbieram w sumie na obrońcę wyborowy. No to co? Widzimy się, jak uzbieram. Dobra, już mnie stać na obrońcę wyborowego. I on już strzela jak porąbany. Teraz zostawiam kolejnych pod to. Bo za chwilę będzie siedemdziesiąta ósma. To jest jak sześćdziesiąta trzecia, ale ulepszona. Więc... Oj. Dobra. Było niebezpiecznie. Musiałem użyć skillka, żeby się udało. Dobra, no i odbita kula za chwilę. Już jest. czterysta. Jeszcze szybsze strzelanie. To jeszcze kupię. No i kolejnego. Po co mi szkoda? I... Oj. Teraz chyba tego nie przetrwam, jak poleci. Ale może, kto wie. Może przetrwam do osiemdziesiątej rundy. Oby. Każdą małpką na razie przetrwałem. Pyk. Dobra. Udało się. Za chwilę osiemdziesiąta runda. No i koniec challenge'u. Więc... No i wygrałem praktycznie już, można powiedzieć. Piąty tier jeden jest postawiony. Fajnie. Tu mamy czwarty. Jakbym sprzedał tych, no to pewnie by było na tego. Można sprawdzić. No i mam. Teraz oni stoją w miejscu. Pyk, pyk. Wszystko użyte. Zwycięstwo. No i widzimy się w kolejnym odcinku na moim kanale.